Nauczanie historii, wychowanie w poczuciu o wartości regionu, no może przebiegać w różnych formach. Może to być lekcja, spotkanie z ciekawymi ludźmi, ale to, co jest niezwykle ważnym ostatnio i atrakcyjnym dla młodych ludzi, to odtwarzanie scen z historii regionu, z historii kraju. Rzeczpospolita Proszowsko-Kazimierska to szczególny fenomen ruchu oporu w Polsce. Zaistniał z końcem lipca i początkiem sierpnia na obszarze około tysiąca kilometrów kwadratowych. Obszarze, który wyznaczają miasta Pińczów, Działoszyce, Skalbmierz, Kazimierza Wielka, Nowe Brzesko, Koszyce i Proszowice. Ten moment jest chyba pierwszym zauważeniem wielkiej postaci ruchu oporu, ale postaci wielce tragicznej. Czechy. Miejscowość położona w połowie mniej więcej drogi między Proszowicami a Słomniki. Przez wieki była własnością rodziny Mieroszewskich. Tu dwudziestego siódmego lipca oddział dowodzony przez Stanisława Gasa dokonał zasadzki na grupę żandarmów niemieckich i granatowych policjantów.
Ta zasadzka została zorganizowana wzorowo, bez strat dla atakujących, dla zasadzających się. Rozegrana została dzień przed wejściem tegoż oddziału do Proszowic. Ten oddział, który tu stoczył bitwę, no był tym, który wytypowany został przez Kłosa Biechońskiego jako taki, który ma pierwszy wejść do Proszowic. My na co dzień nie zdajemy sobie sprawy, jak wielkim wyczynem zbrojnym, organizacyjnym była Rzeczpospolita Proszowsko-Kazimierska. Należy się im cześć i chwała. To byli wielcy synowie ziemi proszowskiej.
Graj, skrzypku, graj przez całą noc, swe serce daj i wrażeń moc.